Nowenna za chorych, dzień trzeci. Za unieruchomionych przez chorobę i niesprawność. W nim, solidarnym z wszystkimi cierpiącymi, ukrzyżowanym i zmartwychwstałym dla zbawienia ludzi, znajdujecie siłę, by przeżywać swój ból jako zbawcze cierpienie. Orędzie na drugi Światowy Dzień Chorego, zbawcze cierpienie. Panie, proszę Cię dziś za wszystkich ludzi starych, nie mogących się poruszać, przykutych do łóżka, nie będących w stanie wykonać najprostszych życiowych czynności. Proszę dla nich o ulgę w cierpieniu i o to, by doświadczyli ludzkiej pomocy w swoich niesprawnościach. Proszę też, by umieli w najtrudniejszych chwilach łączyć się z Tobą, który dobrowolnie zgodziłeś się na przybicie do krzyża. Tylko Ty możesz dać im siłę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami.